Co jest?
To so, let's go. Dzisiaj chciałem powiedzieć tylko krótko, zwięźle i na temat, że filmików nie ma, bo ich nie robię. A czemu miałyby być, skoro jakby bym nie robił, to by były, tak? Proste. Na TikToku się pojawiają jakieś śmieszne filmy i one nie będą się ten jeden tylko wrzuciłem na Facebook, na YouTube'a, bo od tego nie jest YouTube. Na YouTubie są jakieś tematyczne sprawy, które wrzucam. No i tak mam do tego, a chciałem jeszcze moi młodsi i starsi widzowie, którzy mnie oglądacie, bardzo was pozdrowić serdecznie i podziękować wam za pięćset sześć followersów na Instagramie. No a zrobiliście czterysta osiemdziesiąt sześć w tym tygodniu followersów, bo miałem dwadzieścia jeszcze w niedzielę tamtą.
Była taka kamienica oddana nafciarzom, którzy pracowali w nafcie tutaj zaraz po wojnie i tam wszyscy byli robotnicy.
Z czego nie mówię, że ja do tego nie przykładam jakiejś pracy, bo rozwijam Instagrama teraz, zaczynam rozwijać też TikToka, bo wiem, że jest to dużo też daje. No i tak, oglądajcie, a za tydzień zrobię podsumowanie statystyczne, bo minie dwadzieścia osiem dni od ostatniej statystyki, czyli cztery tygodnie. Zobaczycie, ile się zmieniło i naprawdę się dużo zmieniło, więc pozdrawiam was, cześć. Bo zapomniałem dodać, że zmieniłem pracę. Yy, ogólnie to dodałem zdjęcie na Instagramie zaraz, więc pozdrawiam. A jeśli tego jeszcze nie robisz, to bardzo będzie mi miło, jeśli polajkujesz ten film oraz zafollowujesz mnie na Instagramie, na TikToku, bo tam będą bardzo śmieszne filmy czasami. No i oczywiście na Facebooka zapraszam. No, dziękuję wam serdecznie. Do zobaczenia.